Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym opowiadamy o drogach liderów we franczyzie i o tym, jak zbudować, jak rozwijać i jak rozpoznać dobrą franczyzę. Rozmawiamy o rozwoju strategicznym i organizacyjnym sieci franczyzowych i o tym, jak zapewniają swoim franczyzobiorcom powielalność modelu franczyzy na ich lokalnych rynkach i dzięki temu pozwalają im konkurować w nowej ekonomii. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o przywództwie we franczyzie. Jak się buduje wysoko performujące organizacje franczyzowe i jaki model przywództwa najlepiej to umożliwia. Moim gościem jest dzisiaj Szymon Gruszka, dyrektor zarządzający Columbus Elite. Witaj, Szymonie.
Dzień dobry, witam Moniko.
Szymon, jesteś po studiach przywództwa politycznego. Chciałabym na początek uzgodnić w zasadzie, czym jest przywództwo, bo czasami jakoś tak się rozmijamy w poglądach na ten temat i więc ustalmy definicyjnie, czym jest przywództwo i też czym różni się od leadershipu i czym różni się od zarządzania.
Jasne. Wiesz co, Monika, no jest kilka oczywiście definicji na ten temat. Ja lubię definicję bardzo prostą. Przywództwo jest tym, co nauka o zarządzaniu uważa za niemożliwe. Czyli tym wszystkim, co dotyczy emocji, tego wszystkiego, co się dzieje tak naprawdę w tej warstwie emocjonalnej w kontakcie z ludźmi. Więc to jest taka krótka definicja, która nam pokazuje, że wcale nie wychodzimy poza ramy samego zarządzania, ale wykorzystujemy to, co jest do wykorzystania tak naprawdę w danym człowieku, czy zarówno w konsumencie, jak i franczyzobiorcy.
Takie niematerialne, tak?
Takie niematerialne, takie, które coraz bardziej miękkie rzeczy, które coraz częściej mają dla nas znaczenie.
Miękkie rzeczy.
Mówimy o tym, bo tak naprawdę otaczamy się coraz nowymi hasłami, które na początku wywoływały trochę taki uśmiech, tak? Czyli, że człowiek jest też wartością, że pewne wartości, które tworzy firma, już nie są tylko i wyłącznie marketingiem. Dla wielu osób poprzez wybór biznesu może się też być ważne to, co za tym biznesem stoi, jakie wartości ten biznes prezentuje.
A przywództwo jest takim procesem oddziaływania na ludzi, żeby realizować cele organizacji, czy żeby jakieś wyższe powołanie realizować, wyższy cel, bo dzisiaj niepopularne jest w zasadzie mówienie o tym, że organizacja powinna być nastawiona na dostarczanie wartości udziałowcom, tylko na dostarczanie wartości interesariuszom. Jak tutaj przywództwo do tego się ma?
Znaczy przywództwo to jest taki trochę, wydaje mi się, miks, bo oczywiście w polskich biznesach, europejskich biznesach mówi się, że najważniejsza jest EBITDA, tak? Jeśli sobie zobaczymy sobie, jak różne biznesy światowe funkcjonują, też również te zza oceanu, okazuje się, że bardzo często w początkowym etapie rozwoju przedsiębiorstwa franczyzy są też inne ważne rzeczy. Jeśli dzisiaj część naszych zarówno pracowników w firmach, czy też uczestników sieci franczyzowej, to są reprezentanci pokolenia Z. Okazuje się, że dla nich jest to szalenie ważne. I to biznes coraz częściej dostrzega, że ci, którzy ignorują temat wartości w biznesie, może i zarobią, ale nie na dłuższą metę.
Porozmawiajmy chwilkę o wysoko performujących organizacjach, bo mówi się, że takie organizacje mają bardzo określone podejście do przywództwa, że w zasadzie koncentrują się na takich czterech celach byciu pracodawcą z wyboru, dostawcą usług z wyboru, czyli jeżeli mówimy o franczyzie, to franczyzodawcą, w zasadzie dostawcą pewnej koncepcji z wyboru, inwestycją z wyboru i uczestnikiem lokalnych społeczności z wyboru. I jakby patrząc na te cztery perspektywy, chciałam zapytać, jak tych wszystkich interesariuszy jakby połączyć w budowaniu takiego modelu przywództwa we franczyzie właśnie, tak żeby budować wysoko performujące organizacje franczyzowe.
No i tutaj przywództwo przychodzi z taką pierwszą, najważniejszą rzeczą, czyli z komunikacją. Musimy się komunikować z tymi wszystkimi grupami, zrozumieć ich interesy, ale też zrozumieć ich emocje. One mogą być wykluczające się, ale to już jest zadanie osoby, która kieruje tym biznesem, żeby każda ze stron miała szansę lepiej zrozumieć tą drugą, trzecią czy czwartą stronę, a na koniec dnia, żeby te cztery strony tworzyły jeden wspólny, dobrze funkcjonujący biznes.
No tak, no jak nie zadbasz o swoich klientów, no to ktoś inny o nich zadba. Jak nie zadbasz o swoich franczyzobiorców, albo jak lepiej o nich zadbasz, to będą lepiej tworzyć, współtworzyć wartość i pewnie działać na wynik finansowy, o który wszystkim stronom chodzi.
Dokładnie.
A jaki model przywództwa jest dobry dla franczyzy? Czy jest jakiś schemat, który uważasz należałoby przyłożyć do wszystkich franczyz jako modelu działania w biznesie, czy w samym modelu są różne sytuacje rozwoju firm i tam jest potrzebny inny model przywództwa?
Oczywiście są różne modele. Trzeba na pewno zrozumieć, że każdy okres rozwoju organizacji potrzebuje trochę innego przywództwa. Na początku potrzeba więcej entuzjazmu, więcej zaufania, więcej takich, można powiedzieć, emocji, które powodują, że ludzie się angażują. Później potrzeba tak naprawdę wprowadzenia pewnego modelu, który ustabilizuje ten rozwój i przyzwyczai też te organizacje, które dynamicznie rosły, do tego, że wchodzimy w okres chociażby stabilizacji. No a czynniki zewnętrzne typu wojna i inne sytuacje od przywództwa biorą to, co najważniejsze, czyli wykorzystywanie kryzysu i nie zapominanie o tym, że taki kryzys jak wojna wymaga od przedsiębiorców przede wszystkim odwagi. I nie ma co się też bać, bo kryzys zmienia warunki na rynkach światowych, ale można też to wykorzystać.
A jak się buduje taki model przywództwa, to co tam się uwzględnia? Jakie tam są obszary zagadnień, które trzeba zadefiniować i jakby Mówiąc powinno się, nie powinno się, będąc w pewnym modelu przywództwa.
No tak naprawdę tak samo jak w dobrze funkcjonującym biznesie prawie wszystkie trzeba uwzględnić, ale tu w przywództwie jednak w dużej mierze też się uwzględnia czynnik ludzki.
Czyli prawie wszystkie, czyli jakie to są te?
Prawne, informatyczne, łańcuchy dostaw i wszystko to, co jest potrzebne dla funkcjonowania biznesu, ale dzisiaj człowiek na rynku pracy staje się równie pożądaną wartością i zasobem jak inne. Tak? Można nawet się dzisiaj śmiejemy, że łatwiej jest zdobyć finansowanie niż dobrego człowieka.
Czyli przywództwo uruchamiamy w tych wszystkich obszarach, w których definiujemy organizację. Ludzie, strategia, egzekucja, cash, wszystko.
Tak jest. I pokazujemy i też pozwalamy rosnąć w tej organizacji osobom, które mają potencjał do rozwoju się na tych stanowiskach. Franczyza lubi, aby każdy lider tej organizacji wyrastał, można powiedzieć, z takiego specjalisty, młodszego specjalisty i w tej organizacji się rozwijał.
No i też we franczyzie chyba ta kaskada know-how i tych sposobów budowania organizacji lokalnie jest bardzo istotna z perspektywy jakby budowania modelu przywództwa, bo to trzeba pociągnąć tych ludzi do tego, żeby potrafili odzwierciedlić właśnie w tych obszarach ludzie, strategia, realizacja, cash, czyli jakby działać tak, jak franczyzodawca gdzieś tam ich do tego poprowadził, podstawowo patrząc.
Poza tym przywództwo i franczyza razem w sobie niosą tą niesamowitą rzecz odkrywania potencjału na rynku pracownika, który nie ma kierunkowego wykształcenia.
Myślałam, że powiesz, że przedsiębiorczości, bo gdzieś tam chciałam o to zapytać i zgubiłam.
I też, ale dzisiaj patrząc na to, że rynek pracy jest jaki jest, mówi się o tym, że mamy rekord tak naprawdę no, niskiego bezrobocia, może to się różnie posługiwać, ale no, to jest piękne, że franczyza, przywództwo i przedsiębiorczość pozwala nam szukać tego genu początkowego u osób, które byłyby normalnie wykluczone przez proces rekrutacji, bo nie posiadają tego po prostu wykształcenia, a franczyza daje im bezpieczne otoczenie.
Fajne. Zarządzasz dużą organizacją sieciową, ponad 500 partnerów sieciowych, których podłączyliście do organizacji w przeciągu trochę ponad 2 lat. Jakie tam są wyzwania dla przywództwa? Co było kluczem do takiego sukcesu, patrząc na przywództwo?
No, pierwszym wyzwaniem było to, aby przekonać dużych partnerów do tego, że nasz model biznesów w tej tematyce OZE się spełni. Drugą sprawą było, że tak powiem, pozyskanie zespołu, no bo zarządzanie ponad 500-osobowym zespołem to jest praca zespołowa.
No właśnie, to chciałam powiedzieć, zapytać o to.
<laughs> To jest duży zespół, to są osoby, które mają bardzo wąską specjalizację, ale wszystkie nawzajem rozumieją swój biznes i dają sobie też przestrzeń, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, te pewne tematy wychodzą z czasem.
No dobrze, ale co jest kluczem do takiego sukcesu?
Rozmowa to może być bardzo prozaiczne, ale komunikacja, tak, i rozmowa jest czymś podstawowym, bo ja jako osoba zarządzająca muszę zrozumieć emocje zarówno swoje, ale każdego, kto tą organizację też buduje.
Komunikacja, to jak budujecie? No właśnie, ale to też jakby ta komunikacja i pewnego rodzaju kultura, którą realizujecie w rynku, która rzeczywiście wybrzmiewa, jest takim Chyba sposobem realizowania tego przywództwa waszego.
Tak, ono jest określone, jest nastawione oczywiście na wynik, ale też na budowę tego potencjału, ale bez komunikacji nie będzie szansy na to, aby to efektywnie pracowało.
Mhm. A co nie idzie tak? Co idzie nie tak?
Co idzie nie tak? No może nie, że nie idzie nie tak.
Jakie wyzwania dla przywództwa?
Wyzwania na przywództwa to na pewno zmieniające się warunki biznesowe, to jest rosnąca inflacja, to są rosnące koszty finansowania biznesu, to jest też ta niepewność.
O to chodzi. Tam jest wyzwanie dla przywództwa. Jeszcze na koniec chciałabym zapytać o twoje widzenie przywództwa, czy też leadershipu w zasadzie, bo w zasadzie mi nie odpowiedziałaś na to pytanie na początku. To jakim ty jesteś liderem i co jest na fundamencie twojego leadershipu?
No na pewno byłoby trzeba o to spytać członków zespołów, z którymi pracuję, ale dla mnie osobiście to jest zachowanie interesu każdej grupy. Czyli taki kompromis każdej grupy, że na koniec dnia każdy jest zadowolony i że absolutnie nie ma sytuacji, kiedy blokujemy komunikację.
Mhm.
Ta komunikacja, nawet jeśli ona nas męczy w którymś momencie, jeśli jest wyzwaniem, powinna być i to jest podstawą. Jeśli zaniechamy dialogu, to przywództwo zacznie no, po prostu topnieć.
Dialogu, który ma umożliwić zrozumienie potrzeb drugiej strony. Czy to jest klient, czy to jest franczyzobiorca, partner, czy inny interesariusz.
Dokładnie. Czy to nawet jest osoba, która zarządza gospodarką magazynową w firmie.
Mhm. Dziękuję Ci, Szymon, za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Moim gościem był dzisiaj Szymon Gruszka, dyrektor zarządzający Columbus Elite. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.